Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Factorio na kanale i oczywiście zanim zaczniemy, chciałem was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o czternastej, gdzie pojawia się między innymi plan wideo na następny tydzień, co może być przydatną informacją, jak ktoś ogląda mnie na bieżąco. Co w tym odcinku? W tym odcinku będziemy korzyst- kontynuować, jakie tam korzystać, tutaj produkcję uranu, a raczej rafinerację, dobra, nieważne, przetwarzanie uranu. Jednak do tego potrzebujemy troszkę wirówek jeszcze. Chcę ich czterdziestkę mieć. Za chwilę będę je miał. Tutaj już wiele nie brakuje, tak się stal tam napełnia. A gdyby tak temu pomóc, to gdzie ja mam tu stala? Właśnie, to dlatego też mniej stali jest, tak? Stąd stal jest na niemal cały czas zabierana. Znaczy cały czas. Troszkę jest jej zabierane. Okej, teraz powinno sobie to dać radę. A ja temu nieco pomogę. Beton także niech tam idzie. A trybków nie mam, tak? No, kół zębatych zdecydowanie nie mam. Teraz już mam, niech się produkuje, już idzie, idzie. Więcej kół zębatych, dobrze, ile jeszcze? Jeszcze dwie wirówki. Koła zębate. Ja sobie je wezmę, tutaj je wsadzę, wsadzę też to. I już prawie wszystko jest. Dobra, ostatnia wirówka. I już mam czterdzieści, no już. czterdzieści, jest czterdzieści wirówek, jest jak należy, tak ma być. Dodatkowo mam trochę tutaj modułów prędkości i produktywności. To jest akurat coś, co bym sobie z chęcią wykorzystał, wsadzając to w piece. Przynajmniej jeżeli chodzi o moduły prędkości, a moduły produktywności wsadzimy w produkcję czerwonych układów elektrycznych. Cóż, tych nam cały czas brakuje, jakby nie patrzeć. Niby się produkują, a ciągle to nie jest to, co mogłoby być. A więc niech tutaj będą, tutaj to jeszcze się musi dobudować. Swoją drogą roboty tu, tak, roboty tutaj sięgają, więc jak tylko pojawią się automaty montażowe, to się to zrobi. Okej. Co do rafinerii, znowu mamy naprawdę dużą ilość mazutu. Mamy ogromną ilość nafty i gazolu także nam nie brakuje, więc mamy wszystko. Prawie nawet zbiorniki z ropą naftową są pełne. Ładnie, ładnie, tak może być, tak możemy działać. Tak więc tutaj, w tym miejscu, prawie w tym miejscu. Czy mógłbym sobie tutaj roboport jakiś ustawić?
Po prostu, żeby to tutaj było ładniej. I teraz tak, co do rafineracji tutaj obecnych, tutaj obecnego uranu, tak? Będziemy potrzebowali tak. Chcę czterdzieści wirówek, ze względu na to, czy cztery, na pewno chcę czterdzieści wirówek. Właściwie tak, chcę czterdzieści wirówek, a to ze względu na to, że mamy raczej sporą ilość tego uranu. I zrobimy to tutaj obok, zaraz obok produkcji. I tak. dwadzieścia w tę stronę. Raz, dwa, trzy i dwadzieścia w tę stronę. Aż minutę trwa zrobienie, tak, przetwarzania, to jest to. Czyli wzbogacanie, więc tutaj na spokojnie powinno dać radę to pracować. A w razie czego będzie tego za dużo, to i tak wszystko nie idzie w tą produkcję. I okej, tak właściwie potrzebujemy do tego naprawdę dużą ilość yy, tutaj wzbogaconego już uranu. Dobra. I to idzie na pierwszy rzut i to idzie tutaj. A potem to tędy schodzi i idzie tutaj. Dzięki temu będę miał pewność, że ten wzbogacony uran będzie na pewno wszędzie. Drugą rzeczą jest uran zwykły, którego wiele nie potrzeba. A więc idzie on sobie tędy. I tak dostarczam to na dwóch pasach, żeby mieć pewność, że ani jednego, ani drugiego nie zabraknie na produkcji. Po prostu chcę, lubię mieć tą pewność. No i tutaj wyjście. Wyjście wychodzić będzie jedno i drugie. A więc dla pewności, że to będzie działać jak należy. Tak, że dla pewności, że będzie działać to jak należy, jak tylko dostanę szybkie taśmociągi. Raczej taśmociągi ekspresowe, halo, halo, o. Mm, ropa sobie pojechała, okej, okej. I tak wszystko dostaniemy, co chcemy. Roboty. Zapraszam do mnie, raz, dwa, trzy. I już mam wszystko, tylko tutaj tych kilka robotów nie wiadomo skąd jeszcze i gdzie leci.
Może powinienem tych ekspresowych taśmociągów zwiększyć sobie ilość do pięciuset. E, tak, do pięciuset. Bo tam mi kilku zabrakło tylko, więc dla kilku taśmociągów nie ma po co wracać do bazy, prawda? A raczej tak. A więc lecimy, lecimy. A przy okazji nasza baza zaczęła, baza, no baza, zaczęła zużywać pół gigawata prądu. Wow, w sumie więcej niż sądziłem, to z ładującymi się akumulatorami akurat. Ale nawet bez ładujących się akumulatorów to jest czterysta megawatów. To jest naprawdę dużo. Ale mimo wszystko akumulatory, a tutaj nie starczyły akurat. Ale czasami jest tak, że akumulatory starczają na całą noc, więc tutaj jest naprawdę duży plus już. To mogę sądzić, że jak się sk-, jak skończy, anuluj. E, tak, jak skończy się budowa tej, tej elektrowni słonecznej, to akurat jest bardzo duży plac, w razie czego jeszcze możemy to powiększyć, jeżeli byśmy chcieli. Ale jeżeli tego nie zrobimy, to to już na pewno powinno nam zamieścić, pozwolić dość sporą ilość prądu odzyskać. Hmm, i teraz jedna rzecz. Ta, jednej rzeczy nie przemyślałem. Zdecydowanie. Mianowicie, jak my podłączymy to do tego. Musimy do tego ogólnego to podłączyć. To jest zdecydowanie prawda. Zrobimy to w ten sposób, że podłączymy to, ten, tędy. Teraz tak, weźmiemy ten, weźmiemy to i tutaj weźmiemy to. Nie razy dwa, tylko razy raz. To wchodzi tutaj, a to ma priorytet wejścia z prawej strony, tak żeby stąd przede wszystkim był brany ten uran. I teraz filtruj to może by tak, na uran to, na wyjście prawej stronie. Prawej stronie. Mam nadzieję, że nic tutaj nie poszło. A tak, ten uran tutaj może być problematyczny, więc sobie go zabiorę. Tak na wszelki wypadek. Tak samo tamten jeden okruszek. Nie chcemy go ze sobą mieć. Chcemy to wsadzić. Właściwie to chcemy wsadzić tutaj, a to... To chcemy wsadzić tu. Ok, tego uranu to już trochę jest, żeby nie było.
A więc to jest dość interesujące. To sortuję na pół. Ok. Teraz potrzebuję tak, ym, podajników masowych. To niby właściwie to trochę schodzi. Masowe chcemy, chcemy wyjście. Wyjścia na masowych podajnikach to ze względu na to, że po prostu ma dużo szybko do wyciągnięcia, a ogółem nie ruszy, póki nie zostanie to wyciągnięte. Chcemy, żeby to szło mimo wszystko dość, powiedzmy, tak jak należy. Tak więc to idzie tutaj. Jeszcze jeden trik jest do zrobienia, ale to za chwilę. I teraz tak, tutaj idzie szybki podajnik, tutaj idzie szybki podajnik, tutaj. I po prostu te szybkie podajniki idą na całość. Mógłbym to zrobić, żeby roboty to zrobiły. Tylko chcemy jedną rzecz jeszcze zrobić, zanim to w ogóle faktycznie tak ruszy. Ok, szybkie podajniki. Prawie są zrobione. Najpierw ruszymy jedną stronę, znaczy jedną stronę właściwie. Wpierw ruszymy jeden tylko tutaj, jedną wirówkę albo dwie. Je sobie załączymy w ten sposób. Ok. Zobaczmy, jak to będzie działać. A i brakuje. A nie, ruszyło. Patrzcie, ruszyło jedno i drugie. Bardzo dobrze. Minie sześćdziesiąt sekund, aż to się zrobi. Czy moduły produktywności tutaj działają? O tak. I moduły produktywności tutaj użyjemy zdecydowanie. Dzięki temu to będzie mogło zrobić się ponownie. Po prostu zyskamy dodatkowy ekstra uran, dosłownie nie robiąc nic. A to jest coś, co nam się będzie podobało. Tak więc więcej modułów produktywności proszę. Natomiast tutaj ten uran musi się robić. Patrzcie, leci, idzie, idzie, idzie. I zanim przelezie, to jest o jeden więcej, więc to trochę musi pochodzić, zanim całość będzie działać. To akurat nam nie przeszkadza. Ciekawe, czy dobijemy do momentu, w którym to będzie działać. Taka całość, całość. Zobaczymy. W międzyczasie mogę tutaj rozłożyć prąd Na wyjścia oczywiście. O, i ruszyło, patrzcie. I idzie uran, i idzie uran. Jak należy, wszystko działa. I teraz on sobie tutaj zrobi kółeczko. I znowu będzie szedł. I tak ta stacja wzbogacania, wzbogacania będzie cały czas działać. I że stacja ma priorytet na to, więc po prostu będzie to działać trochę lepiej. Nie zrobiło się za wiele. dwadzieścia procent, czyli pięć musi razy przejść, żeby dodatkowe czterdzieści uranu tutaj zrobić. Wiecie, że to jest niewiele. Potem tutaj będzie całość zasypana tym uranem, więc wszystko będzie działać jak należy. I tak. To jeszcze chwila minie, zanim będzie działać jak należy, zdecydowanie. Musimy dopilnować tego. Przy okazji cały czas uran jest przerabiany. Tyle dobrego oczywiście. Trzymajcie. Więcej uranu. Więcej uranu. Widzicie? I działa, działa. Działa. I tak ma być. Tak więc cóż, plan na odcinek zrobiony, znaczy prawie zrobiony. To musi trochę pochodzić. Raczej będę czekał na to poza odcinkiem. Przy okazji tu jest jakaś grudka uranu, którą wsadzę tutaj. I niech to chodzi. No i tak, poza tym, co jeszcze potrzebujemy? Tutaj jakieś roboty do mnie przyleciały ze słupami energetycznymi. Raczej elektrycznymi, nie? Jest tutaj różnica między jednymi a drugimi w końcu. I cóż, chwila minie. Tak więc cóż, co robimy dalej? Możemy jedynie czekać. Centrum właściwie wzbogacania uranu już działa. Teraz możemy przejść do kolejnej rzeczy, jaką chcemy, żeby była robiona. A co chcemy, żeby było robione dalej? Hmm, to jest bardzo dobre pytanie. To jakoś działa. Patrzcie, będziemy mieli Spidertrona. To jest bardzo dobre. To nam się podoba. Centrum logistyczne działa. Zielona woda oczywiście jest i ją pompujemy w ilości właściwie dość sporej. Tak więc to całkiem nieźle działa. Dalej solary są, wungiel oczywiście jest w bardzo dużych ilościach. Tutaj ulepszenie bazy na żółte automaty produkcyjne także już będzie.
Wiecie, co zrobimy? Weźmiemy blueprinta, schemat ulepszeniowy i użyjemy go w pewnych miejscach. Użyjemy go tu. A niech się dzieje, co ma dziać. Wszystko, co się da na fabryce, ulepszamy do niebieskich, do niebieskich taśmociągów. Ok. Sądzicie, że roboty sobie poradzą, czy nie? To może być interesujące wyzwanie. Ruszyły czy nie ruszyły? Jeszcze nie ruszyły. Jeszcze nie ma tyle taśmociągów chyba tutaj. czterysta szesnaście do wymiany mają pięćset? Tylko? Serio? Czy mi się wydawało, że troszkę więcej powinny mieć do wymiany? A że mi się tylko wydawało. Albo nie wszystko jest w zasięgu roboportów. Nie, wszystko raczej w zasięgu roboportów. Wszystko już na roboportach budowałem. A więc jedno, co mogę zrobić, to czekać, aż roboty się ruszą z tym. A, jeszcze dwie wiertnice będą działały. To wszystko pójdzie w rozsypkę. Lecą roboty. Lecą tak, jak mają lecieć. Ile ich działa? Około tysiąca ich działa teraz. Całkiem nieźle bym powiedział. Uran do wzbogacania także idzie, więc jest wszystko dobrze. No cóż, to myślę, że na ten odcinek to byłoby na tyle. To wszystko będzie sobie działać, przechodzi, następnego odcinka to już będzie pełno. A na ten odcinek to będzie na tyle, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście, oceny tego filmu, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy odnośnie tego, co myślicie o systemie wzbogacania uranu. No myślę, że on raczej będzie działać. Jeżeli macie na to jakiś inny pomysł, może coś bardziej wydajniejszego, to mówcie. A myślę, że wezmę to pod uwagę i poprawimy to. A na ten odcinek to byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Żegnam się z wami. No i cześć.